Stój, panie, stój! Stój! Stójcie! Stój, panie! Młodszy cichawkowy Janczek melduje się? E, panie, panie, widzisz pan, jakie bydle się zalęgło? Widzisz, panie? Nie przejedziesz pan, musimy to wytępić. Panie, nówka, nówka sprzęt od gminy, panie, nówka sprzęt, przekazana przez gminę. Nie daje rady, no wisi, wisi, bydle wisi. Weronika, to nie ma sensu. Nie ma to sensu. Weź na bok. Domin, dawaj cięższe działa! Dawaj cięższe działa! Będzie... Oj! Oj!
Poczekaj!
Coś chyba sprzęt nie działa! Nie działa, panie! Nowy sprzęt, nowy sprzęt, ku... Na bok to, na bok to! Ej, ale ja słyszę, panie! Nie, panie, zostań, gdzie to, gdzie? Siekierą, nie, nie, nie będziemy łupać. Pani, dawaj pani wodę! Będziemy lać, pani! Panie, pa, panie, pan strażak jesteś, nie? Chodź pan, chodź pan, chodź pan, pan. A pani strażak?
Czemu w błocie?
A pani też strażak, czy nie? Bo pan to widać, ale ona to nie bardzo. Panie!
Kurwa.
Panie!
Środek na...
Trzeba środek gaśniczy dolać. Specjalna gaśnica na osy, szerszenie i inne drobne zwierzątka. Panie, to dolejemy, dolejemy. Damy radę, panie, panie, wiesz pan jak to obsłużyć? Panie, wiesz pan jak to obsłużyć? A pani, pani, celuj pani w tą pszczołę! Celuj pani pszczołę! Może zdychnie!
Ja przekutni!
Może zdychnie, pani! Pani, lej w tą pszczołę! Lej w tą pszczołę wodą ją! Jeszcze wierzga, jeszcze wierzga! Jeszcze wierzga! Jeszcze wierzga! O, a krzyczy! Ale krzy... ale się drze! Ale bydle! Pani, nie na mnie, w pszczołę! Pani pszczoła zdychła, brawo dla państwa! Co one zrobiły, brawo! Wielkie brawo! Panocku, panocku! Takie bydlaki w tym lesie!
Panie, nie łap za żądło, tylko nie łap za żądło. Panie, nie wolno.